Łap. Może ci się kiedyś przydać.
Dobra, dawaj.
Czekaj.
Mhm, bo czasu mało.
Ta, może tarczę sobie kupię jakąś.
Mhm.
Buty może, bo mi zimno. <laughs> Dobra.
Oj to, oj to.
Dobra, idziemy. Jestem przygotowany na...
Pierdzielacie Mojżesza.
Ty, to jest jakaś klientka. Kto to jest? Ty znasz ją?
<laughs> Klientka powiadasz, tak?
Here.
Ja, ja jej osobiście nie znam.
Ej, no ja się pytam serio, to jest jakaś kobieta.
Adria was my mother, but I don't know much about her.
Ona chyba z nami gra.
She died when I was very young.
Nie, to jest N P C.
I was raised by Uncle Deckard.
Mhm.
Jakaś dziwna.
What of your father?
A co, byś pozalewałbyś, nie?
I'm told he was a great warrior who was lost when Tristram fell to the demons.
Nie, dziękuję, boję się. No tutaj nic nie znajdziemy. Wow.
O, next quest.
Jakiś pas dostałem. O, idziemy tam.
Pas, pas. <clears throat>
Nie ogarniam tej gry, ale... Znaczy, no trochę może będę kiedyś ogarniał. Może kiedyś. Ale posta-
Nie no.
Look!
postaram się, żeby to...
A hidden cellar! Follow me!
O, cho- chodź na dół. O, pięknie, normalnie. No.
Zjazd rodziny.
People said she was a witch, but I never believed it.
Kocioł, o, zupa pomidorowa?
Not enough fury.
Na bogato. O, nie po, po zupce. O, ta pani jest.
Ty, jak on się nawala mi tego. I ile on ma, jaki on ma level? Wow, ale diasy.
Bez kitu. Czekaj, czekaj.
Jakieś rękawiczki, zaraz zobaczymy.
Lesek.
Mm.
Here's the key and my mother's journal.
Zagadaj do tej pani. W końcu się na coś przyda.
Stay here and learn what.
Jakiegoś questa.
I
Mhm.
Aiden came to me last night.
Thank you!
Thank you, czwarty level.
I suspected what was lurking within his troubled heart.
Czekaj, czekaj.
I consoled him as best I could.
U, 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 u. Jakiegoś skilla pewnie dostałeś. Ja dostałem.
Regardless, wherever he's headed,
Ja też dostałem.
Przynajmniej.
hell will surely follow in his wake.
Mhm.
The shadows close in on Tristram once again, but like Aiden, I'll be gone before they fall.
O. Mm. Place trap the slow enemies.
No dobra, to ja taki skill mam. Dobra, idziemy, nie?
No, okej.
Tu nic.
Okay.
A yeah. Dobra, idziemy.
Mhm, ciekawe, czy zdążymy.
Wow, jaka tu rzeź, ty, uwaga. Dobra, idziemy tutaj.
Rzeź. Oho, na pale nic. A, aha. Dobra.
Jakieś tarcze, nie wiem, diasy tu są.
Mhm.
Dobra, idziemy sobie. Idziemy górą, nie?
Tak, schodeczki, mościk, mościk, proszę, proszę.
Ale powiem ci, grafika ładna jest, powiem ci. Nie powiem, że jest głupia, ale ładna jest.
Mm, pysznie. Tam się da zejść. Tak?
O matko. Co to jest?
Co to jest?
Jakieś robaki, ty.
Skitu.
Ty, bogato.
Syto, syto.
Ja to zbieram, ja tam nie patrzę, co tutaj rzucają. Biorę, za darmo dają.
Jak dają, to biorę. Chodź na górę.
Wyszłeś już stąd? Dobra, idziemy stąd.
Mhm, mhm. Dobra, dobra.
No to jest y, chyba woje wojownikiem gram, nie? Czy jak?
To jest barbarzyńca.
O, o.
O. Proszę bardzo, goryle przodem. No.
Dziękuję.
Nie ma sensu.
O, ty biłeś mnie. Wujo dostał. Weszłeś tam?
O.
Dobra. Gdzie jesteś?
Ale ska. Tutaj.
Ale lagi mam.
Oj, to oj to.
Ale chwilowe lagi. Co tu jest?
Patrz, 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 patrz.
Wow, jakie goryle.
Większy od ciebie beka. Oj to, oj to.
Ja, ma, mama, mój ojciec nie rób tak. O. Coś fajnego, dobrego.
Oj to, oj to. Aha, aha. Ale będzie mordor. W sumie już jest, ale... Hmm, czemu on nie biega?
Ja tam rozwalam.
Ty patrz, jaki grubas! Ojo.
Wow, jaka świnia. Ale dostał. Wow, ale dostałem.
Dobra, dostał. Słychać mnie dobrze? Ej.
Co?
Słychać mnie dobrze?
The grotesques
Laguje?
Nie, uciekł, yy, trochę cicho gadasz.
may seem slow and senseless, but they hide many dangers within their hideously
Poczekaj, już podgłośniam. A teraz?
Ale nie za...
malformed bodies.
No może być.
A set of spikes lurks beneath the monster's flesh, and foul parasites nest within them.
O, elegancko. Czekaj, czekaj, czekaj. Sliki. Chwila, chwila.
It is said that these horrors themselves are constructed by a
<laughs> Na bogato artefakt.
Trzeba, bo gdzieś tutaj mi...
greater evil, a darkness that I cannot even fathom.
Coś tu dostałem, zamiast... Mm... Nie, nie, ma wszystko dobrze. To jest...
Myślę, że chyba misji pobocznych nie będziemy robić. Na czternaście minut.
A po co to? No, za cztery minuty kończymy.
O. Coś takiego. W sumie. Ciu.
Wow, co to było?
Żrandul.
Dobra, jaka tu impreza?
Weź. Pijama party. Bez kit.
Jaka rzeź, co tu się dzieje?
<laughs> Uuu, masakry.
Ma się to coś.
Ma się, ma się. Nie narzekam, nie narzekam. No, że.
Idziemy z kodami. Z kodami.
No już schodzę, już schodzę. O, nic ciekawego.
Trupy.
Milutko, milutko.
E, tu się nie da wyjść. O, jasne.
Myślę, że tam w tym pierwszym pomieszczeniu powinniśmy pójść.
No. A powiem ci tak.
Warto. Tak?
Może na początku nie wierzyłem, że ta gra będzie. Nie, bo myślałem, że to jakąś zrobią taką gównianą, że wiesz, każdy da się wciągnąć w tą grę, ale widzę, że bardzo rozbudowana jest.
No.
Nawet beta coś tutaj pokazuje od siebie, znaczy twórcy pokazują to, co potrafią, ale z-, musimy poczekać na oryginał, nie? Znaczy na pełną wersję. Znaczy już jest, nie? Tylko muszą jeszcze poprawić to coś tam, nie?
No tak. Znaczy w sumie mm, oni przekładali już tą premierę sporo razy.
Łe, gruba spo!
<laughs> W sumie.
Ja, ja widziałem tak, tak rękami, tak łe,
Weź, jak zleciał ty.
łe, łe, jaki węgoza, ty.
Made. Dobra.
Motherfucker.
Na górze? Na górze nic. O, o, jak jacyś panowie.
Smacznego. Co ty gadasz tam z nimi? Piszesz coś tam do nich?
Czekaj, czekaj, już. Dwa, że musiałem odpisać.
O, jaki gruba.
<clears throat>
Ha, atakuje do mnie. Ale dostał. Wow.
Piszota jaszczurki. Co to jest?
Smacznego, smacznego.
<laughs> Smaczne, smaczne, nie powiem. Aha, aha, to chyba tędy.
O Jezu. No będziemy kończyć. No.
No. Też tak myślę.
Wow.
Porąbane. Zdeczka.
Czekaj, bo tutaj coś mi dali.
Hmm.
A tarczę mam pięćdziesiąt osiem coś tam.
Defa?
No, pięćdziesiąt osiem, czy tam pięćdziesiąt, jakoś zaraz zobaczę. pięćdziesiąt sześć. Obrony czy coś takiego. Dobra, no może tu skończymy, co?
No, myślę, że tyle wystarczy.
No. No możemy kończyć. Dobra. E, s-, dobra, my już kończymy teraz. Na razie. Jutro z-, będzie następny odcinek.
Cześć czołem.
No, będzie następny odcinek z Diablo trzy Open Beta. Ser...
Zobaczymy, czy będzie jeszcze.
No, będzie, no może będzie. No, za dziesięć minut, za dziesięć, za dziesięć minut wyłączają, dobra.
Może, może.
E, to tak, to było Diab-, to było Diablo trzy Open Beta. Był PROKamilosPL i Maciek. Na razie.
Cześć.